Jest to sposób kierowania samochodem, każdym samochodem, małym osobowym, ciężarówką, autokarem, który pozwala oszczędzać paliwo,
Za trzysta metrów trzymaj się lewej strony. Skręć w prawo, potem za trzysta metrów trzymaj się lewej strony.
w takim samym stopniu zmniejsza emisję spalin, w szczególności dwutlenku węgla, i ten sposób jazdy również pozwala oszczędzać elementy w samochodzie, w szczególności układ hamulcowy, opony, zawieszenie.
Za dwieście metrów trzymaj się lewej strony. Za sto metrów trzymaj się lewej strony.
No i to, co moim zdaniem jest największym walorem eco drivingu, jest to sposób jazdy mniej stresujący dla kierowcy, dla pasażerów i bezpieczniejszy niż normalne kierowanie samochodem.
Trzymaj się lewej strony.
Bezpieczniejszy o tyle, że kierowcy, którzy jeżdżą w stylu eko, o wiele rzadziej wikłają się w wypadki i kolizje drogowe.
Za dwieście metrów skręć w prawo. Za sto metrów skręć w prawo.
A więc jest to taki sposób jazdy, który oszczędza paliwo, yy, oszczędza atmosferę, a w szczególności oszczędza nerwy kierowcy, jego pasażerów, innych uczestników ruchu i pozwala jeździć bezpiecznie. Przy okazji, co bywa zaskakujące dla kierowców eko, yy, pozwala jeździć szybciej niż yy, w tych, używając tych dotychczasowych technik jazdy. Oczywiście pomijam jazdę piracką, taką, która nie respektuje wszelkich ograniczeń i, i przepisów ruchu drogowego. Natomiast y, głównym y, zadaniem ekokierowcy jest jeździć płynnie, czyli jak najrzadziej hamować, jak najrzadziej gwałtownie przyspieszać, bo to są te fazy prowadzenia samochodu, które są najbardziej paliwożerne, powodują największe zużycie paliwa. A więc y, konieczność ruszania bądź gwałtownego przyspieszania po przymusowym hamowaniu. Oczywiście zdarzają się sytuacje w ruchu drogowym, kiedy musimy zahamować, musimy się zatrzymać przed czerwonym światłem, przed przejściem dla pieszych, jeżeli ktoś tam na nie wszedł, czy przed znakiem stop, w razie jeżeli jest korek. Ale cała sztuka ekojazdy polega na tym, że staramy się unikać tras, na których jest wysoce prawdopodobne, że będą korki, że będą liczne skrzyżowania z czerwonym światłem i że będziemy tam musieli przystawać i ponownie ruszać.
Tak więc wybór trasy yy, przez ekokierowcę jest podstawą sukcesu. I oczywiście można to czynić samemu przed każdą podróżą i w jej trakcie, ale można też powierzyć wybór takiej trasy ekonomicznej i ekologicznej nawigacji satelitarnej, pod warunkiem, że ona potrafi to zrobić, że potrafi wskazać nam trasę, którą dotrzemy do celu najszybciej, a jeżeli nie najszybciej, to zużywając najmniej paliwa. No bo o to w gruncie rzeczy chodzi jako kierowcy, żeby zużyć jak najmniej paliwa, żeby jak najmniej zapłacić za tę podróż. A także, jeżeli ma wysoką świadomość ekologiczną, jak najmniej wyemitować trujących związków do atmosfery. Wybierając tę właśnie opcję, mamy szansę znaleźć na ekranie nawigacji trasę, która pozwoli, pozwoli pojechać najpłynniej.
Za pięć kilometrów trzymaj się prawej strony.
Niekoniecznie najszybciej, ale najpłynniej, z jak najmniejszą liczbą zatrzymań, spowolnień i koniecznych ponownych przyspieszeń. A właśnie te elementy jazdy, to gwałtowne przyspieszanie, ruszanie z miejsca powoduje największe zużycie paliwa. W tym miejscu godzi się wspomnieć, że trzykrotne ruszenie z miejsca i rozpędzanie się do prędkości na przykład pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę powoduje zużycie takiej dawki paliwa, jakiej samochód potrzebuje do płynnej jazdy z ustaloną prędkością na dystansie jednego kilometra. Czyli jeżeli ktoś utknie w korku i na przykład na dystansie jednego kilometra dziewięć razy będzie musiał yy, stanąć i ponownie ruszyć, to zużyje tyle paliwa, ile potrzebowałby do przejechania płynnie co najmniej trzech kilometrów. Dlatego starajmy się zawsze wybierać trasy, na których nie trzeba się zatrzymywać, albo te zatrzymania będą rzadsze niż na innej alternatywnej trasie. Zużycie paliwa w samochodzie zależy od wielu okoliczności.
Za dwa kilometry trzymaj się prawej strony.
Największe jest, i to jest pewien paradoks, wtedy, kiedy samochód jedzie najwolniej. Kiedy przesuwa się właśnie w korku yy, z prędkością pięciu, dziesięciu, piętnastu kilometrów na godzinę, kiedy musi stawać, znów ruszać, albo yy, kierowca może jechać co najwyżej na drugim, trzecim biegu. Wtedy samochód zużywa najwięcej paliwa. Więcej niż w jeździe autostradowej z prędkością stu czterdziestu czy nawet powyżej stu czterdziestu kilometrów na godzinę.
Bierze się to z tego, że
Za tysiąc metrów trzymaj się prawej strony.
im niższy bieg w samochodzie, tym większe zużycie paliwa.
Za dwieście metrów trzymaj się prawej strony.
Czyli w interesie kierowcy, który chce oszczędzać paliwo, jest jeździć na możliwie najwyższym biegu, najlepiej na tym najwyższym biegu, jaki jest w samochodzie.
Za pięćset metrów trzymaj się prawej strony.
Większość samochodów ma pięć biegów, a coraz więcej, coraz liczniejsze nowe modele samochodów mają już sześć biegów.
Za dwieście metrów trzymaj się prawej strony.
Zdarzają się też samochody z automatyczną skrzynią biegów, które mają ich siedem, nawet może osiem.
Za dwieście metrów trzymaj się prawej strony. Potem za dwieście metrów trzymaj się prawej strony.
I dlatego starajmy się, jak to tylko jest możliwe, jechać na najwyższym możliwym biegu, na najniższych możliwych obrotach.
Trzymaj się prawej strony. Potem za dwieście metrów trzymaj się prawej strony. Trzymaj się prawej strony.
Nie zawsze można jechać na najwyższym możliwym biegu, na najniższych możliwych obrotach, bo może dojść do takiej sytuacji, że silnik zaczyna się trząść ze złości, dlatego że obroty są za niskie. Za niskie dlatego, że trasa wiedzie pod górkę, za niskie dlatego, że samochód jest mocno obciążony. Wreszcie za niskie do, do potrzeby wykonania manewru, na przykład włączania się w ruch na autostradzie, czy wyprzedzania innego, wolniejszego samochodu. Wtedy oczywiście kierowca na moment zapomina o tej zasadzie jedź na najwyższym możliwym biegu, na najniższych możliwych obrotach, włącza taki bieg, jaki jest najlepszy do wykonania tego manewru w sposób bezpieczny, dynamiczny, możliwie najszybszy.